Heineken Music sponsoruje Erykah Badu, Warszawa, dziesiątego grudnia. Chcesz wiedzieć więcej? w w w kropka heineken music kropka p l. Święta w Alpach? Nie, to Obi. Inspiracja dla Twojego domu. Choinka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Gwiazda Betlejemska trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Land Rover Freelander i dwadzieścia trzy kamery czekają.
Wszystko w Obi.
Nie wierzysz? Chcesz rozmawiać przez wszystkie wieczory i weekendy za darmo? To aż czterysta pięćdziesiąt sześć godzin rozmów w miesiącu. Pierwsze i jedyne w Polsce plany telefoniczne, dzięki którym w ramach abonamentu wszystkie wieczory i weekendy rozmawiasz za darmo. Sprawdź, przyjdź do Telepunktu i wybierz plan dla siebie.
Telekomunikacja Polska.
Twoje włosy są słabe, beznadziejne. I do tego się łamią. Garnier Fructis. Pierwszy szampon wzmacniający z aktywnym koncentratem z owoców. To działa! Program Garnier Fructis sprawia, że włosy są do pięciu razy mocniejsze i naprawdę bardziej lśniące. Włosy lśnią ze wszystkich sił. Garnier Fructis. Garnier.
Pamiętam, każdy mi jej zazdrościł. Była wyjątkowa, nic dziwnego, była moją babcią. Po cichu wierzyłem, że jest wróżką i że pewnego dnia zdradzi mi wszystkie sekrety. Prawdę mówiąc, nadal w to wierzę. Lubella uwielbiam.
There's nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung.
Pokochasz rozmawiać w każdej sytuacji. Ponieważ w nowej taryfie Era Love rozmowy są tańsze niż kiedykolwiek przedtem.
All you need is love. All you need is love.
Era tak, tak. Możesz więcej.
Love is all you need.
Fasolka, bigos, a nawet gołąbki mogą wywołać wzdęcia, ale dzisiaj wzdęcia to nie powód, żeby odmawiać sobie przyjemności. Moja rodzina zażywa Espumisan. Teraz jemy wszystko, co lubimy, bez względu na wzdęcia.
Espumisan na wzdęcia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapach nie musi się koncentrować wokół urządzenia w kontakcie. Oto unikalny wiatraczek nowego elektrycznego odświeżacza Breeze Circle R. Roznosi zapach świeżości po każdym zakątku domu, aby wszyscy mogli się nim cieszyć. Nowość Breeze Circle R, również z innymi zapachami Breeze. Breeze. Powiew domowej radości. S C Johnson A Family Company.
Misja: zidentyfikować nieznany obiekt. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Rzucę na to trochę światła. To pyszne, słodkie iskierki i smaczny cynamonowy wzorek na każdym chrupiącym kwadraciku Cini Minis. Po prostu widzisz, jakie dobre są Cini Minis.
Widzę.
Amatorzy. Nestle Cini Minis. Widzisz, jakie dobre.
Szukaj bohaterów filmu Gdzie jest Nemo na płatkach w limitowanej serii Cini Minis.
Słodkie!
Odla. Zacznij już dziś.
Lśniące szminki wyglądają wspaniale, dopóki nie stracą blasku. Jestem charakteryzatorem w filmie To właśnie miłość. Szminka Lipfinite Reflections Max Factor lśni na ustach aż przez dziesięć godzin. Od koktajli do pocałunków twoje usta będą wciąż lśniły, tak jak w komedii romantycznej To właśnie miłość.
Max Factor, polecany przez profesjonalistów.
Mm, marnie wyglądasz.
Wiesz, moja stara robi długi.
To ją zmień. Swoją starą kartę na nową kartę kredytową Banku Raiffeisen. Oprocentowanie niższe niż w innych bankach. Zadzwoń zero osiemset jeden sześćset dwa osiemset jeden. Raiffeisen Bank Polska S A.
Każda minuta poniżej złotówki. Nawet sześćdziesiąt dziewięć groszy za minutę. Tanie es em esy. I żadnego abonamentu. Pokochasz rozmawiać bez ograniczeń. Taryfa Era Love we wszystkich zestawach i starterach. Era tak, tak. Możesz więcej.
Papier rumiankowy Regina. Papier jak marzenie.
Już w najbliższą sobotę najpiękniejsze dziewczyny z całego świata staną do walki o tytuł Miss World dwa tysiące trzy. Wśród nich zobaczymy tegoroczną Miss Polonia Karolinę Gorazdę. Miss World dwa tysiące trzy. Finał dziś o dwudziestej drugiej piętnaście w T V N. Co przeskrobał Dariusz Michalczewski?
Jak pan tego zdjęcia nie widzi, czy, czy to jestem ja, czy nie ja, to co pan może widzieć, czy kim ja jestem?
Czy Muniek Staszczyk potrzebuje dublera?
Ja nie umiem śpiewać tam, zresztą ty też nie. To może bym ci czasami zastąpił na koncertach.
Zapowiada się ostre starcie.
Nie zżarłem absolutnie córce tortu.
Na szczęście to sobie trzeba zapracować.
Będą straty. Jak łyse konie. Jutro o siedemnastej czterdzieści pięć w T V N. Jutro w T V N. O dwudziestej Kasia i Tomek lubią ostrą grę. Dlatego nigdy się nie oszczędzają. O dwudziestej trzydzieści dla ciebie wszystko. By spełniły się marzenia ich najbliższych, stawili czoło żywiołom. Co czeka ich tym razem? Jutro w T V N. Kasia i Tomek i dla ciebie wszystko. Po siedmiu dniach przygotowań nadszedł czas próby.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa.
Teraz po mistrzowsku trzeba wykonać niewiarygodnie trudne zadanie. Nie można popełnić najmniejszego błędu.
Róża El Toro.
Przydadzą się nerwy ze stali i trochę szczęścia. Chwila prawdy. W poniedziałek o dwudziestej czterdzieści w T V N.
Rutocal C wspomaga leczenie grypy, infekcji i przeziębienia. Rutocal C to musujące uderzenie w chorobowe zagrożenie.
Gdybyś mnie kochał, kupiłbyś mi to. Kocham cię, dlatego pieniądze trzymam w firmie.
Zostaje porwany bogaty biznesmen.
Jeśli on się dowie, to pójdziemy do więzienia.
Nikomu nie śpieszy się, by go uwolnić. Czy będzie musiał umrzeć?
Jeżeli nie dostanę pieniędzy, twój mąż zginie. Nie ma wyboru. Musisz zapłacić facetowi. Zawsze jest wybór.
Porwany. We wtorek o dwudziestej czterdzieści w T V N.
Cyganka, pirat.